Obiady dla Piotrusia. Strona trzydziesta, trzydziesta ósma. O, he. Jest. Ziemniaki z wody. Przygotowanie. Ziemniaki obrać, pokroić na drobne kawałki. To ważne. A. No właśnie, tak. I po dwudziestu minutach znowu opłukujemy ziemniaki i dodajemy odpowiednią ilość soli. Patrz wyżej.
O, dziadku, zobacz! Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
Piotrusiu, Piotrusiu, lepiej pooglądaj telewizję. Soli, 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 soli.
Małych chłopców oraz kaczki.
Piotrusiu, a co ty oglądasz?
Wilki, dziadku, wilki!
Niegdyś wilki były szeroko rozpowszechnione, lecz ekspansja człowieka wpłynęła na ograniczenie ich populacji.
Wilki, wilki. A widzisz, lepiej siedzieć w domu. Ha, ha, ha. Soli, soli.
Widziałeś? Widziałeś wilka? To opowiadaj, opowiadaj, powiedz, jaki on jest. Ale nie, spokojnie, spokojnie.
Piotrusiu, a co znowu?
Dziadku, bo ja...
Zajmij się czymś, Piotrusiu, zajmij się.
Ale dziadku!
Nie, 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 nie. Lepiej pobaw się z kotem i nie marudź. O,
O!
właśnie.
Serwatko! Wiem. Serwatko, obiad! Dziadku! Dziadku! Włazisz! Włazisz! Ile razy mówiłem, lepiej włazisz, no. Teraz wiem, teraz wiem, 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 gdzie dziadek chowa klucze. Kaczka! Będziemy wolni, będziemy wolni, będziemy wolni, będziemy wolni. Wow! Kaczka! Ale super! Kaczka, kaczka! Jesteśmy wolni! Jesteśmy wolni! Jesteśmy wolni! Je Uciekajcie!
Słyszycie? Uciekajcie! Patrzy się. Patrzy.
Piotrek! Ziemniaczki!
Mam cię! Słyszysz? Mam cię! A, a, a. Wygrałem? Wygrałem! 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 Wygrałem!
Bez wilka las nie jest lasem. Ale jeszcze możesz wybrać.
Mogę?
Możesz. Nie jesteś dzieckiem. Pokonałeś wilka. Wybieraj!